Chcieliśmy zaprotestować przeciwko opieszałości KOWR-u. Od kilkunastu lat już wiadomo, że umowy dzierżawy dużym podmiotom się kończą, a KOWR do tej pory w żaden sposób nie ustalił, co ma stać się z tym wszystkim, co zostawiamy oprócz samych pól. Mamy na myśli również infrastrukturę, ale przede wszystkim też ludzi, no i zwierzęta. Utrzymanie hal magazynowych jest jednym z priorytetów bezpieczeństwa rolnego. Z jednej strony w ramach dotacji rolnicy otrzymują dofinansowania na budowę nowych magazynów zbożowych. I tu z jednej strony mówimy o wydawaniu pieniędzy na dotacje, ale z drugiej strony nie ma żadnego pomysłu KOWR-u na to, w jaki sposób zagospodarować coś, co już jest, co już funkcjonuje.
Chcieliśmy zwrócić uwagę na opieszałość, jaką się wykazuje KOWR pod kątem akceptacji projektów ośrodków produkcji rolniczej, które uważamy jako szansę dla zachowania raz hodowli, dwa jednocześnie miejsc pracy dla pracowników, no i utrzymania rodzin.
Ośrodki produkcji rolnej są takim rozwiązaniem, które z jednej strony pozwoliłoby zachować chociaż część infrastruktury, bo nie mówimy o całej, chociaż część infrastruktury, zachować część miejsc pracy, ponieważ ci pracownicy, którzy dzisiaj przyszli zaprotestować, to są zazwyczaj osoby z małych ośrodków wiejskich.
Będzie to na pewno wykluczenie zawodowe. Akurat w rolnictwie jest taka struktura zatrudnienia, że ludzie pracują od pokoleń. Pracował ojciec z matką, pracował syn i pracują następne pokolenia. Pokolenia trzydziestolatków znajdą sobie pracę. W najgorszym y, miejscu znajdują się pracownicy pięćdziesiąt plus. Z jednej strony oni całe życie pracowali w tym jednym miejscu, z drugiej strony wydostać się w inne środowisko jest dla takiego człowieka wyzwaniem.
W Głubczycach, gdzie mamy powiat typowo rolniczy, bezrobocie jest powyżej jedenaście i cztery procent. Mamy też opinię z Powiatowego Urzędu Pracy, która nam dyrektor jak gdyby wylicza, że każdych dziesięciu ludzi to jest jeden procent bezrobocia do góry. A w ciągu roku wpływa ofert pracy w rolnictwie około ośmiu, dziewięciu i w większości znacznej są to oferty pracy sezonowej. To nie jest praca na umowę o pracę, na pełnym etacie z zabezpieczeniem pracownikom dochodów, no jakiejś tam perspektywy bycia. Każdy ma przecież jakieś swoje kredyty, zobowiązania.
Ludzi przyjechali na ostatni moment zamanifestować, póki jeszcze jest taka możliwość tego, żeby KOWR podjął jakieś decyzje wiążące co do spółki. No dzisiaj no wiadomo, że trzeba już planować wszystko to, co ma być na przyszłym roku. A żeby firma, zarząd, żeby firma planowała, no to muszą być decyzje, a decyzji jak nie ma, tak nie ma.